Ale bryka. Witam.
Cześć to spodniolubie, kurwa.
Co?
Cześć spodniolubie.
Ty lubisz?
A jeżeli już z jednym, no to
Może byś mi oddał.
Moje spodnie.
Oddasz mi spodnie?
Kurwa nie.
Czy czekasz w kolejce?
Potrzebuję. Ta, wiesz co, oni teraz mają jakieś, kurwa, wiesz, Erwin Knuckles przyszedł, kurwa, jakieś papiery rozwodowe, a chuj wie, oni, kurwa.
No jasne. Dobra, to ja jestem przed tobą w kolejce jak coś.
No chciałbyś, ja jestem umówiony już.
Dzień dobry.
512 dolarów bez VAT. Oczywiście VAT będzie odliczony od tego.
Sekundka, sekundka.
Dobra.
To byłby aliment.
Też tutaj panu cyfrowo.
Jak najbardziej.
Dobry, dobry. Momencik.
Dobra.
Tutaj panu
Ja nie będę
Gdzie tutaj będę miał? Tutaj?
Ja i tak, Lucyna, ty chyba wiesz, nie?
Dobra.
I tak poszedłem naprawdę luźno. Naprawdę luźno poszedłem. Luźno, luźno. Dlatego wykonałem te polecenia, te tutaj obliczenia. Już pomijam to, że zostałem narażony na ogromną ilość stresu. Jezu, czy ty możesz nie palić papierosów przy mnie?
Dziwak. Siema, Kipcie.
Panie Harry, jakby pan mógł nie palić przy dziecku, dziękuję. Pani Adrianno, z całym szacunkiem.
Dziękuję bardzo.
Z całym szacunkiem, brzmi pani jak customer support Amazona, kiedy ja zgłaszam problem, że nie mam produktu, a oni mówią, proszę to wykazać. Jak mam wykazać, że nie zajmował się mną?
Dobra, kurwa mać.
Mam zrobić sobie kurwa selfie i powiedzieć brak ojca na zdjęciu?
Dobra. Siemanko, Vivien.
Czekaj, bo mi krew z nosa leci.
Co ci się stało?
Przywalił mi dia w łeb.
Słuchaj, Vivien, dawaj do FBI przyjedź.
FBI, no dobra, dobra.
Za ile będziesz?
O, podszedł pan z kolejki, dziękuję.
Zdaje pan sobie sprawę, że jestem umówiony, nie?
Mhm, sprawdzam, sprawdzam.
Nie, ale to...
Wszystko jest.
Nie, to było... Ja jak najbardziej, Ale to oczywiście jest odliczone, inaczej byłoby 77 tysięcy.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia.
Nie jestem bliżej, bo jestem bliżej wejścia do środka.
Dobrze, uwaga, mam
To się pan przypierdalasz na siłę.
asa. Funkcjonariuszka jest obecnie na służbie na statusie drugim i ona ma obowiązek mówienia prawdy.
Bo to jest ważne, żeby być szybciej.
Żeby być uczciwym.
I jeżeli ona słownie powiedziała, że reluje, to znaczy, że to, co mówimy, jest
Pan jest nieuczciwy, bo mi pan spodnie nie chciał oddać.
Bo pan je chciał zabrać siłą.
prawdą konstytucyjnie.
Ja je potrzebuję, widzi pan?
No.
Bo teraz je noszę nieprane.
No właśnie, nieprane.
No nieprane, mój zapach.
Mógłby pan je uprać w końcu.
Chciałby pan, kurwa, takie nieprane, niezadbane spodnie?
Oczywiście, że nie.
No właśnie.
Ale bym sobie je uprał.
No, jak mówiłem już kilka dni temu, no.
Pracuję jako barista.
No, dobra.
A to jest zasługa Lucy.
Pyszne.
Tylko ja nie mam ojca.
Spodnie są dla pana troszkę za małe
No.
Dlatego czasami, Lucyna to potwierdzi, ja mam czasami takie
niestety. Jest pan troszeczkę bardziej grubo
No.
piki, na przykład wejdę na dźwig,
kościsty niż ja.
Może i prawda.
No właśnie.
odpierdolę coś i to jest dlatego, że brakuje tej przeciwwagi. Ja z jednej strony jestem mega trzymany za rękę.
Hey yo! Ale pyszne kanapeczki. Na spokojnie, Krasty, jeszcze będzie okazja.
No właśnie miałem do ciebie dzwonić.
No, a posłuchaj, ja to ten biznesplan to, wiesz, tak normalnie z teczki ci wyjmę i dam, tak? Ten, co mamy napisane, tak?
No wydrukowany, tak? No.
Taki wydrukowany. No, wydrukowany normalnie na kartce i tak dalej, tak.
No to dasz mi potem 3 dni, potrzebujemy, żeby go zanalizować i wrócimy do was z informacją i jak będzie wszystko ok, to założymy, nie?
No. Dobra, słuchaj, to ogarnięte.
Ej. O to dobra, to trzymamy się tej historii,
Patrz.
O, cześć, cześć
Cześć Big Jimmy.
Siemano.
Siemano, jestem Big Jimmy.
Siema, poznaj Dię. To jest Dia. To jest Big Jimmy.
Cześć.
Da.
No, słuchaj, gadam ze Spencerem, tylko czekaj,
Idziemy. No.
Bo ja mam w samochodzie teczkę, chodźcie ze mną.
Nie wiem. No, teoretycznie. On ma jakąś babkę dla mnie.
Do zabicia?
Do sprzątania.
A. Ja też, nie daj Boże.
O, to twoja nowa fura?
Tata.
Nice.
Zgaś ją, bo tak to cały czas pali się.
Dzięki, dziękuję. Ja mnie stać na paliwo.
Aha, no że tak. A środowisko?
Wiesz, on to bogaty człowiek.
Słucham, przepraszam?
Staremu nie dałam 7000 na auto. Nie, nie.
Nie dała mi.
Środowisko? A środowisko?
Środowisko jest neutralne środowisko.
Co? Tak.
Środowisko jest neutralnie nastawione do mojego pomysłu.
Very interesting. Very
Tak.
Widzisz?
interesting, panu powiem.
Widzisz, tutaj też dzisiaj sprzątałam. Wszystko wymienione, wszystko tutaj odkurzone, kwasy wyrwane, żeby
To po co ty sprzątasz?
No, Lucynka, prawda?
zarobić.
No i jak tam?
Niestety możliwości.
Nie masz.
A ile masz teraz pieniędzy, Patryku?
Mam.
Musisz od kogoś pożyczyć.
Dzień dobry, proszę pana.
7
Mogą państwo otworzyć do pana Spencera na górę.
Czym pomóc panu?
Dzień dobry.
No, to jeżeli pan był pana Spencerem, to pan Spencer panu otworzy.
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że jako departament możemy ci dać,
Dobra, zadzwonię do niego.
Nie, mam telefon.
że tak powiem, zgodę do banku, żeby ci po prostu tam pieniądze wypłaciły.
Mam dla ciebie prezent, a nie ty tego nie założysz.
Dla mnie masz?
Kurde. Nie, dla niej
Dzięki.
Nadzieję, że jesteś
miałem prezent, wiesz?
A dla mnie jakiś prezent powitalny?
zatrudniony na okres jakby pracy.
<laughs> A ty dla mnie jakiś powitalny?
Na czas
Nie, na czas
Pewnie, że tak.
nieokreślony, tak.
Jaki?
Proszę, to dla ciebie.
Mhm.
Co to mamy?
O, kredyt pracowniczy, no właśnie.
Kartka z notatką.
Zawsze może pan zapożyczyć się
Czemu tutaj zapisałem?
O.
Rekomendacja, tak.
tato, tato,
Co tam masz?
No a nie interesuj się, czy wszystko musisz wiedzieć? Jak z tobą rozmawiałem, to rozmawiać nie chciałaś, a teraz
Tak.
Dobrze.
nagle co mam? A ja mam dla ciebie to.
Co? Aha.
Panie Erwin K.
Proszę bardzo.
Zapraszam.
1000 baksów?
Nie denerwuj mnie, bo cię...
Chciałbym, żeby matka była przy tej rozmowie.
Może być.
A ten pan to kto?
No ale przepraszam, nie mogę to moją rzecz?
Puch. Nie interere, bo kici kici.
Fajna maska.
No, idziesz ten biznes zakładać, czy nie?
No tak, spokojnie,
No nie wiem, ja czekam na
Tak, tak jak mówię,
spokojnie, zaraz czekamy tylko na pana
niego.
czy możemy pomóc?
Spencera, tak, jesteśmy umówieni. Dzwonię jego przez komórkę i normalnie on wychodzi i jest gites.
Jezu, niewychowany człowiek.
Ale Vivian, czemu ty tak mówisz? Przecież jestem naprawdę dobrze wychowany.
Patrz, matka.
Mhm.
Ojciec jest zdziwiony, że dziecko kosztuje.
Mhm.
Spencer, odbieraj tę komórkę!
Że jest dziecko i co? I że ja będę chodził do szkoły i...
Halo, Spencer!
Nie ufam ogólnie, ale to...
Jak zmienili, kurwa,
Czekaj, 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 czy ja się dobrze przesłyszałem?
Jezu, co tu?
to kurwa to się stało.
Ty to naprawdę powiedziałaś, Vivian?
Ja...
Czy to naprawdę powiedziałaś?
A pani się nie przejmuje, to po prostu obywatel.
Ty serio? No jak ty to posprzątałaś?
Ty naprawdę to powiedziałaś do mnie?
Tragedia.
Ona powiedziała, że mi nie ufa?
Bo nie, myślę, że nie ma drzwi po prostu
Ja dobrze usłyszałem?
Tak, tak.
i uderzył.
Tak, tak, co?
No.
Ale powiem ci, że tragicznie sprzątasz.
Wiesz co, Vivien?
Dzięki. A ty jesteś mega
Płacą ci za to ludzie?
No jak tragicznie, bardzo dobrze jest.
niemiły.
No ja, ta, a to tam ujebane na tej siebie, to co?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
A no bo to obywatel
Przed chwilą,
To teraz się musiało stać,
nie wiedział, że tam są drzwi, bo były
przed chwilą obywatel wpadł na te drzwi i niemalże ich nie zauważył.
no. What you doing?
Były tak czyste.
Wiesz co, Vivien? Przesadziłaś.
Dokładnie.
Skoro ty mi nie ufasz, to nie możemy być wspólnikami biznesowymi
Teraz robisz ślad.
What you doing, bro?
i wobec tego ja w tym momencie kończę naszą dalszą współpracę.
Dałam ci 7 tysięcy.
Dzisiaj teraz w tym momencie, że
Ja czekam na ciebie od 3 dni, a ty się nie odzywasz do mnie.
Straszni jesteście.
No i mi nie ufasz. A jak mamy sobie ufać w relacji biznesowej?
No bo się do mnie nie odzywasz, no.
Chcesz być moją wspólniczką, czy chcesz być, wiesz? Bo jak chcesz być moją wspólniczką, to musisz mi ufać, tak?
No git.
Jak wspólnicy sobie ufają.
No dobra, ale
Ochrona! Ochrona!
ja tu jakby, wiesz,
Co?
Robisz za ochronę?
I'm the master of sprzątanie.
7500.
No ty jesteś master, no ty jesteś master, ja tylko jestem twoją pomocą.
No właśnie, no chyba trainee.
Nie lepiej bronię na litość.
Ale ja ci...
Trainee od sprzątania.
Posłuchaj, ale ja ci jeszcze ogarnąłem tą Katiuszę, tak czy siak, ja ci numer do niej dam, bo ona jest tobą zafascynowana, rozumiesz, o co chodzi?
Ła. Katiusza, Katiusza.
To jest dziewczyna ze wschodu, no ja się z nim dogadałem dzisiaj, że to nam jeszcze 100 dolców z tych 250, które będzie dostawała za czyszczenie komendy dwa razy w tygodniu, to ona 100
Ja jej nie znam.
Już pan Wilson idzie, cisza, cisza, cisza.
dolców jeszcze więcej mi da. O, cicho, cicho.
Panie
Witam, witam.
Ale...
Wilsonie, tutaj gruba sprawa do pana.
Kurczę, ale proszę pana, ja byłem
Zaraz, dobra.
Czemu za to gruba?
umówiony z panem Spencerem i niech pan nie wzywa pana Wilsona, bo pan Wilson to jest zajęty,
Ja się
Wiem, a może później co?
tak?
Przestań.
Ja?
No to powiedz to Jimmy'emu.
No kurna, no przed chwilą gadałem z nim przez komórkę, no przez sekundę gadałem z nim przed tym, jak przyszliście.
Dobra, Jimmy, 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 ja ci mówiłam, ja ogarnę biznesplan, ja napiszę biznesplan i wtedy się spotkamy, dobra?
Dobra.
A ty ogarnij tego typa.
Jakiego typa?
No tego, z którym mamy gadać. Ja ogarnę biznesplan, daj mi 2 dni, okej?
Jakiego typa? No, on teraz jest ogarnięty, tylko że on właśnie przed chwilą gadałem z nim przez komórkę, a wy przyjechaliście i tyle, no i co ci mam powiedzieć?
Tragiczni jesteście.
2 dni.
Tragedia.
No, taki jesteś, wiesz?
Nawzajem.
No, że wszystko takie proste? Dla ciebie to jest takie wszystko proste? To nie jest takie proste! Co ty myślisz, że to takie proste jest? To nie jest w ogóle takie proste.
Nie jest takie proste. Nie jest.
Dobra, słuchaj, daj mi coś więcej niż tylko tę kurwa tą maskę, daj mi 100 dolarów, proszę cię, daj mi 100 dolarów.
Nie mam kasy! Ja spierdzielam.
Co tam?
Co się tutaj dzieje?
No, nic się nie dzieje, nic tu się nie dzieje.
Dobra, wywalony.
Że mam brak nerki.
A co? Nie widać, co się dzieje? Nic się nie dzieje!
Co się obraziła?
Pani się obraziła, pani się obraziła, pani się obraziła.
Do widzenia.
Biegnij za nią, no bo to twój wspólnik.
No, matka z synem, znaczy z córką.
Do widzenia, ślepa genia, kup se trąbkę do pierdzenia.
Do widzenia.
<laughs>
Okej?
Ale co? Lubię cię, Vivien, lubię cię, naprawdę, wiesz, ale słuchaj.
No dobra, to się ogarnij, no a nie, że ja dzwonię, oni nic nie wiedzą, a potem mówisz, że wszystko wiedzą, a potem, że
No kurna, no, ale ty rozumiesz, że ja ci powiedziałem, że masz gadać ze Spencerem i Spencer mi dzisiaj napisał, przed chwilą mi napisał, że normalnie...
z Williamem miałam rozmawiać, o to było z Williamem.
Nie z Williamem, William to jest od FBI, a ja ci ugadywałem na firmę, to ci ugadywałem ze Spencerem.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
No kurna, no ci pokażę, zobacz sobie SMS-y, patrz, patrz, proszę, proszę, zobacz sobie, zobacz, proszę SMS, zobacz, przeczytaj sobie ten SMS, widzisz,
Chcę. Ja ci wierzę. Ale ja ci wierzę, ogarnij się.
Mój ulubiony mebel.
możemy zaraz, czeka moja wspólniczka.
Co?
Była demonem, krzesłem, konfesjonałem, dzisiaj będzie kanapą. Dasz wiarę? Najlepszy mebel. Mój ulubiony.
Huch.
O co ci chodzi?
No, proszę, proszę.
O gówno.
Ha.
Lucyna!
Zaraz z tobą porozmawiam.
Dla mnie to jest już jasna sytuacja. Słuchaj, jak lambadziara, rozumiesz, o co chodzi? Jak laska, jak tak.
Co się stało?
Jak laska jest swoją wspólniczką biznesową i przychodzi gościu, który ją zwyzywa i ona idzie do niego, to nigdy więcej już nie podchodzi do niej.
Mm. Mhm.
No, na razie.
Wiesz co?
No to będziesz łysa.
A se pójdę zapalić. Dobry.
Dobry, dobry.
No to zobaczymy. Dobra. Czyli widzicie się stanę.
Nickname podkreślenie 47, 10 zł. Najlepiej odgrywasz RP.
Co, czekaj, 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 czekaj. Kurwa, mać, bo się w ogóle nie skupiłem. Zaraz, zaraz, zaraz. Nickname 47, dziękuję bardzo za dyszkę, stary. Dziękuję pięknie za dyszkę. No i kurwa, mam w sumie cel zrobiony. Dziękuję, dziękuję bardzo. Here comes the money, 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 money. Odbierz... A, czekaj, nie do tego. No, do Vivian. No kurwa, odbierz ten telefon zajebany. Słyszysz? Halo?
What?
Słyszysz?
What?
Posłuchaj mnie, ostatni kurwa pierdolony raz. Bo już więcej się powtarzał nie będę.
Nie mów tak do mnie, dobra, bo ja to mogę jakby naprawdę.
Ogarnięta? No bo to ty jesteś dla mnie taka niemiła, rozumiesz to? To ty jesteś dla mnie niemiła.
Ja?
Posłuchaj, tak. Ze Spencerem masz gadać. Spencer Hawking. Masz do niego przyjść z biznesplanem. Ja chciałem to dzisiaj teraz załatwić z biznesplanem uniwersalnym, ale...
A masz biznesplan?
No trzeba napisać biznesplan, ja to spróbuję ogarnąć.
No to mówię ci, 2 dni.
Jutro dam ci znać, czy będzie biznesplan, czy nie będzie. Rozumiesz to? No i do niego przychodzisz i do Spencera, nie do Williama, bo William to jest, on będzie 3 dni ci sprawdzał to pismo, a Spencer ci sprawdzi od razu.
Ok.
No.
No okej.
No. Dobra. No papa, na razie. No, to poleciała na FAME, no pewnie, że poleciała na FAME. Czy? Nagle to jest tak z każdym, właśnie o to chodzi. Zobacz, zobacz, wszyscy, którzy coś kurwa odgrywali, w tym momencie już mają w dupie to. Rozumiesz, Gamorka siedzi gdzieś może. Grubszy John? No, grubszy John już nie odpowiada, nie? Właśnie dlatego o to chodzi z tym serwerem. No, żartuję. Akurat nie będę nic mówić, bo bardzo spoko dziewczyny odgrywają na razie. Te, z którymi ja się zadaję, spoko. Ale kurwa, mniej stulei dziewczyny. Mniej stulei trochę. Przestańcie w kółko latać za tymi streamerami, nie? Dobra, słuchajcie, dziękuję wam pięknie za streamka dzisiejszego. Bardzo fajnie było. Gamora.
Profesor. No to dawajcie do Gamorki. Jutro odpalę streamka, jutro.